Czy kiedykolwiek czułeś, że pomimo wszelkich starań niektóre relacje po prostu nie funkcjonują? Jakby jakaś wyższa siła próbowała cię przed czymś uchronić, odsuwając cię od danej osoby. Choć trudno to zaakceptować, wszechświat potrafi w subtelny, a czasem bardzo wyraźny sposób chronić nas przed ludźmi, z którymi nie jesteśmy w zgodzie. Jak wskazuje JoeDispenza, nawet nasze ciało wysyła nam sygnały. Dyskomfort, niewyjaśniony niepokój, to mogą być ostrzeżenia. W tym materiale dowiesz się, jakie znaki wysyła wszechświat, aby pokazać, że ta osoba może nie być dla ciebie odpowiednia. Nauczysz się rozpoznawać te sygnały i wykorzystywać je do podejmowania decyzji, które chronią twój spokój i energię. Jeśli masz dość relacji, które cię wyczerpują, ciągłych konfliktów lub uczucia utraty kontaktu z samym sobą, pozostań ze mną. To jest moment, by wsłuchać się w sygnały wszechświata i odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć dziwne ukłucie w żołądku, jakby coś było nie tak, mimo że nie wiedziałaś dlaczego? A może słyszałeś cichy głos w głowie, który szeptał: zwróć uwagę, coś tutaj nie gra? To właśnie twoja intuicja, naturalny radar, którym wszechświat się tobą opiekuje. To jak wewnętrzny alarm, włączający się, gdy coś nie jest zgodne z tym, co dla ciebie najlepsze. Co niezwykłe, twoje ciało często rejestruje te sygnały wcześniej niż umysł. Intuicja jest jak mądry przyjaciel, który widzi to, czego ty nie dostrzegasz. Kiedy przebywasz w pobliżu kogoś, kto nie jest dla ciebie odpowiedni, twoje ciało wysyła jasne sygnały. Dyskomfort w żołądku, nieuzasadniona ochota, by odejść. Te uczucia nie pojawiają się bez powodu. To wszechświat próbuje ci powiedzieć: uważaj, ta osoba może nie być w harmonii z twoją drogą. Problem polega na tym, że często ignorujemy te sygnały, racjonalizując je. Myślimy, to tylko moje wyobrażenie lub jestem po prostu zmęczony. Kontynuujemy relację, mimo narastającego dyskomfortu. Wszechświat jednak nie przestaje ostrzegać. Konflikty stają się coraz częstsze, a na końcu zostaje ból emocjonalny. To jak lekcja, wszechświat mówi: próbowałem cię ostrzec, ale teraz musisz nauczyć się na własnych błędach. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz dyskomfort w relacji, zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy ta relacja przynosi mi spokój? Czy jest zgodna z moim dobrem? Twój spokój powinien być priorytetem.
Zastanowienie się nad jakością relacji to akt miłości własnej. Zaufaj swojej intuicji, to dar od wszechświata, zawsze gotowy poprowadzić cię we właściwym kierunku. Im bardziej nauczysz się jej słuchać, tym łatwiej będzie ci rozpoznać, kto zasługuje na miejsce w twoim życiu. Porozmawiajmy o kolejnym potężnym sygnale – twojej energii. Znasz tę chwilę, gdy bez wyraźnego powodu czujesz się emocjonalnie wyczerpany w towarzystwie niektórych osób. To nie przypadek. Podobnie jak twoje ciało odczuwa dyskomfort, twoja energia reaguje na to, kto przyczynia się do twojego dobrostanu, a kto tylko cię osłabia. Nie czuj się winny, odsuwając się od osób, które nie szanują twojej energii. To nie egoizm, to troska o siebie. Wszechświat chce, byś chronił swoją energię i poświęcał ją osobom, które ją odwzajemniają. Właściwe relacje wzmacniają cię i inspirują. Zaufaj wszechświatowi i słuchaj sygnałów, które ci wysyła. Twoja energia jest zbyt cenna, by ją marnować. Wybieraj relacje, które rozświetlają twoje życie, a nie te, które gaszą twoje światło. Czasami w naszym życiu dostrzegamy, że niektóre relacje wydają się skomplikowane. To tak, jakby wszystko szło niezgodnie z planem, nawet gdy wkładamy w to całe serce. Niespodziewane przeszkody, które pojawiają się na naszej drodze, mogą nie być przypadkowe. Być może to wszechświat stara się nam powiedzieć, że ta relacja jest wymuszona i nie przebiega w naturalny sposób. Znasz te sytuacje, w których plany nigdy nie dochodzą do skutku, kłótnie pojawiają się bez wyraźnego powodu, a sytuacje nieustannie się komplikują. To nie jest zwykły pech. Kiedy staramy się na siłę utrzymać relację, która nie jest zgodna z naszą ścieżką, wszechświat stawia przed nami wyzwania, jakby mówił: zatrzymaj się i zastanów. To nie znaczy, że powinniśmy się poddawać przy pierwszej trudności, ale jeśli problemy są ciągłe i wyczerpujące, może to być sygnał, by ocenić sytuację. Często chcemy, aby relacje działały, bo wierzymy, że są dla nas właściwe. Ignorujemy znaki i dalej walczymy, ale ta walka tylko nas męczy. Wyobraź sobie wiosłowanie pod prąd. Im więcej siły wkładasz, tym bardziej się męczysz, a cel oddala się jeszcze bardziej. Wszechświat poprzez te przeszkody może nam mówić, by odpuścić i zaufać, że podążając z nurtem, znajdziemy coś lepszego. Refleksja nad sensem relacji nie jest łatwa. Trudno przyznać, że relacja, na której tak nam zależy, może nie być tym, co dla nas najlepsze. Warto jednak zadać sobie pytanie, dlaczego tak bardzo się staram?
Czy to przynosi mi spokój i szczęście? Czasem odpuszczenie może być największym aktem miłości wobec siebie. Kiedy zaufasz i odpuścisz, dzieje się coś magicznego. Energia, która była uwięziona w walce, zostaje uwolniona, a nowe możliwości zaczynają się pojawiać. Wszechświat wynagradza tych, którzy mają odwagę odpuścić to, co nie działa. To nie porażka, to wybór spokoju i stworzenia przestrzeni dla tego, co naprawdę cię uszczęśliwi. Jeśli przeszkody wciąż się pojawiają, może to być zaproszenie od wszechświata, by zaufać przepływowi życia. Czasem zamknięcie jednych drzwi pozwala otworzyć inne, bardziej zgodne z tobą. Często w walce o relacje zatracamy siebie. Staramy się dostosować, by zadowolić drugą osobę, zapominając o własnej esencji. To jeden z najjaśniejszych sygnałów, że coś jest nie tak. Wszechświat ceni twoją autentyczność i nigdy nie chce, byś ją poświęcał dla utrzymania relacji. Jeśli czujesz, że musisz ukrywać swoje wartości lub zachowywać się w sposób niezgodny z tobą, to znak, że nie potrzebujesz takiej relacji. Prawdziwe relacje celebrują to, kim jesteś, nie wymagają, byś się pomniejszał. Często dostosowujemy się ze strachu przed stratą, wierząc, że zmiana nas samych uratuje relacje. Jednak to uczucie niedopasowania z czasem staje się coraz bardziej bolesne. Bycie sobą to fundament zdrowych relacji. Wymaga odwagi do wyrażania swoich opinii, wierności wartościom i życia w zgodzie ze sobą. Kiedy musisz to wszystko ukrywać, żyjesz w ciągłym napięciu, a to uniemożliwia ci rozkwit. Prawdziwe połączenia nie wymagają masek ani dostosowań. Akceptują cię takim, jakim jesteś, i zachęcają do bycia jeszcze bardziej autentycznym. Jeśli czujesz, że tracisz siebie w relacji, zatrzymaj się i zapytaj, czy naprawdę muszę się zmieniać, by tu pasować? Czy ta osoba akceptuje mnie taką, jaka jestem? Wszechświat nie chce, byś się dostosowywał, chce, byś błyszczał. Relacje zgodne z twoją esencją inspirują cię do wzrostu, nigdy do umniejszania siebie. Zaufaj temu i nigdy nie obawiaj się być sobą. Kiedy relacja zaczyna wpływać na twoje marzenia i cele, zastanów się, czy jest tego warta. Twoje szczęście i autentyczność są najważniejsze. Jeśli coraz częściej tracisz motywację i energię do realizacji swoich projektów, to znak, że coś może nie być zgodne z twoją drogą. Wszechświat wysyła ci jasne sygnały. Ta relacja może nie wspierać twoich celów. Pamiętaj, że twoje marzenia są zbyt cenne, by je porzucać dla kogokolwiek. Zastanów się, kim byłeś, zanim wszedłeś w tę relację. Miałeś plany, cele, a może nawet dokładnie wyznaczoną ścieżkę.
Z czasem jednak twoje pragnienia mogły stać się odległe, nie dlatego, że przestałeś w nie wierzyć, ale dlatego, że coś lub ktoś sprawił, że zacząłeś podważać ich wartość. Może to subtelne komentarze, które podkopują twoją pewność siebie. Może słyszysz, czy to na pewno dla ciebie? Albo nie przesadzasz z tymi marzeniami. Takie drobne uwagi mogą sprawić, że stopniowo tracisz energię i przestajesz inwestować w swoje cele. A jednak zasługujesz na więcej. Zdrowe relacje wspierają twoje ambicje, a nie odciągają cię od nich. Ludzie, którzy cię kochają, będą ci kibicować i pomagać ci wzrastać. Jeśli masz wątpliwości, zapytaj siebie, czy ta relacja pomaga mi się rozwijać, czy mnie ogranicza. Czy wciąż jestem sobą, czy dopasowuję się, rezygnując z własnych pragnień. Wszechświat chce, abyś podążał za swoimi marzeniami z odwagą i determinacją. Czasem oznacza to konieczność odsunięcia się od ludzi, którzy nie wspierają twojej wizji. To może być trudne, ale kiedy wybierasz zgodność ze swoimi najgłębszymi pragnieniami, życie zaczyna się zmieniać, otwierają się nowe możliwości, pojawiają się inspirujące osoby, a ścieżka staje się jaśniejsza. Twoje marzenia są twoim wewnętrznym kompasem. Ci, którzy naprawdę zasługują na miejsce w twoim życiu, będą cię wspierać i mówić: wierzę w ciebie, idźmy razem. Gdy zaczynasz dostrzegać, kto tak naprawdę cię wspiera, coś magicznego się dzieje. Nowe możliwości przyciągają cię jak magnes. To uczucie, że chcesz czegoś więcej, to nie przypadek, to sygnał, że się rozwijasz. Może nagle zainteresują cię miejsca lub ludzie, których wcześniej nie brałeś pod uwagę. To zaproszenie do refleksji, co sprawia, że czujesz to przyciąganie. Czasem wystarczy pozwolić sobie na eksplorowanie nowych ścieżek, by odkryć, że to właśnie tam czeka na ciebie większe szczęście. Kiedy podążasz za tym wezwaniem, zaczynasz zauważać, że wszystko się układa, pojawiają się odpowiedni ludzie, niespodziewane szanse, a rzeczy, które wydawały się trudne, nagle nabierają sensu. To wszechświat mówi ci, tak, to właśnie tutaj powinieneś być. Pamiętaj, każda zmiana wymaga odwagi. Odchodzenie od tego, co znajome, może budzić niepewność, ale jeśli coś przyciąga cię coraz mocniej, to znak, że warto temu zaufać. Wszechświat nie kieruje cię ku czemuś, co nie ma potencjału, by cię rozwinąć. Pozwalając sobie na nowe doświadczenia, odkrywasz nie tylko świat wokół siebie, ale także te części siebie, które do tej pory były ukryte.
To prawdziwa magia, odpowiedź na wezwanie wszechświata. Wewnętrzna harmonia zanika, a emocjonalna równowaga zamienia się w burzliwy roller coaster. W obecności pewnych osób pojawia się niepokój, ciągłe napięcie i konflikty, które nigdy nie znajdują rozwiązania. Możesz doświadczać niezadowolenia, którego nie da się ignorować. Jednego dnia wydaje się, że wszystko jest w porządku, by następnego znów się rozpaść. Taka niestabilność nie jest ani naturalna, ani zdrowa. To znak, że wszechświat próbuje ci przekazać ważną wiadomość. Ta relacja przynosi więcej bólu niż radości. Nie jest to kara, lecz forma ochrony i zaproszenie do refleksji. Być może przyzwyczaiłeś się do myśli, że każdy związek wymaga poświęceń i oczywiście jest w tym ziarno prawdy. Jednak jeśli emocjonalny chaos staje się codziennością, warto się nad tym głębiej zastanowić. Zdrowe relacje przynoszą więcej spokoju niż napięcia, więcej pewności niż wątpliwości. Najtrudniejsze bywa uświadomienie sobie, że chaos nie jest czymś, co trzeba znosić. Wiele osób trwa w takich relacjach, wierząc, że warto próbować jeszcze raz. Ale co się dzieje, gdy w końcu postanawiasz odpuścić? Wtedy zaczyna się coś niezwykłego. Wraca spokój. Dostrzegasz, jak znikają rzeczy, które burzyły twoją równowagę. Tworzysz przestrzeń dla nowych ludzi i doświadczeń, które naprawdę cię wzmacniają i szanują twoją istotę. Odpuszczenie nie jest oznaką słabości, lecz odwagi. To świadomy wybór siebie i zaufanie, że życie ma dla ciebie coś lepszego. Nie chodzi o nagłe zerwanie, ale o podejmowanie świadomych decyzji każdego dnia, oddalanie się od tego, co wprowadza chaos i przybliżanie się do tego, co niesie harmonię. Emocjonalny chaos to sygnał, by zatrzymać się, zastanowić i dostroić swoje życie do tego, co naprawdę się liczy. Decydując się na odejście od tego, co ci nie służy, otwierasz się na relacje, które są zgodne z twoją esencją. Wszechświat zawsze wspiera tych, którzy mają odwagę wybrać swój spokój. To, na co się decydujesz, ma znaczenie, a kiedy zaczynasz ufać, że odpuszczenie jest częścią drogi, otwierają się przed tobą nowe możliwości. Oczywiście, pożegnania bywają trudne. Często trzymamy się ludzi, sytuacji czy nawet wspomnień, ponieważ dają nam iluzję bezpieczeństwa. Ale prawdziwą magią jest to, że pustka po odpuszczeniu nie jest stratą, to przestrzeń na coś nowego. Jak przycinanie uschniętej gałęzi drzewa, które dzięki temu może wypuścić silniejsze, zdrowsze pędy.
Im bardziej pozwalasz odejść temu, co nie współgra z twoją energią, tym więcej właściwych rzeczy zaczyna się pojawiać. Ludzie, którzy naprawdę cenią twoją wartość, odnajdują cię. Okazje, które wcześniej wydawały się poza zasięgiem, zaczynają się układać. Energia, dotąd pochłaniana przez chaos, wraca i pozwala ci rozkwitnąć. Odpuszczenie nie musi być gwałtownym gestem. Możesz zacząć od małych kroków. Zastanów się, co cię ogranicza i świadomie uwalniaj to stopniowo. Pytaj siebie, czy to nadal mi służy? Czy jest zgodne z tym, kim jestem dzisiaj? Jeśli odpowiedź brzmi nie, zaufaj, że wszechświat jest gotowy wypełnić tę przestrzeń czymś lepszym. Gdy wybierasz odpuszczenie, wysyłasz jasny sygnał: jestem gotowy na to, co nadejdzie. W tym właśnie momencie zaczyna działać magia. Wraca twój wewnętrzny spokój, klarowność myśli i przyciągasz do siebie to, czego naprawdę potrzebujesz, by wzrastać i żyć autentycznie. Nie bój się odpuszczać. To, co przed tobą, jest zawsze lepsze niż to, co nie było zgodne z tobą. Twoja energia kształtuje otaczającą cię rzeczywistość. Gdy żyjesz w zgodzie ze sobą, twoje decyzje i działania stają się autentycznym wyrazem twojej prawdziwej natury. W odpowiedzi na to wszechświat zaczyna przyciągać ludzi, sytuacje i możliwości, które rezonują z twoją wibracją. Wszystko zdaje się wtedy płynąć naturalnym rytmem, bez nadmiernego wysiłku. Powrót do swojej autentyczności wymaga jednak cierpliwości i troski o siebie. To proces odkrywania na nowo tego, co daje ci radość i co jest zgodne z twoimi wartościami. Oznacza to świadome wybieranie tego, co sprawia, że twoje serce bije szybciej, oraz rezygnowanie z tego, co do ciebie nie pasuje, bez poczucia winy czy lęku. Jest to nie tylko wyzwalające, ale i głęboko transformujące doświadczenie. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że gdy zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą, uznajesz, że zasługujesz na życie pełne harmonii i spełnienia. Wszechświat cię w tym wspiera, prowadząc cię ku drodze, która od zawsze była w tobie. Zaufanie temu procesowi jest kluczem do życia w spokoju i zgodzie ze sobą. Gdy powracasz do swojej prawdy, dostrzegasz, że fundamentem tej drogi jest miłość własna. Bez niej trudno byłoby puścić to, co ci nie służy, zaufać procesowi i podążać własną ścieżką. Miłość własna to nie tylko uczucie, ale codzienny wybór, szanowanie siebie i tego, na co zasługujesz. Wszechświat celebruje i wspiera tę postawę na wszelkie możliwe sposoby.
Kochanie siebie zaczyna się od drobnych gestów, od umiejętności powiedzenia nie wtedy, gdy coś nie jest zgodne z twoją intuicją, po dbanie o swoje potrzeby fizyczne i emocjonalne. To także zaprzestanie szukania aprobaty na zewnątrz i uznanie swojej wartości niezależnie od opinii innych. Kiedy zaczynasz kochać siebie, wszechświat odpowiada, przynosząc ludzi i sytuacje, które szanują twoją energię i wspierają twój rozwój. Miłość własna oznacza również bycie dla siebie wyrozumiałym. Każdy z nas popełnia błędy, doświadcza trudnych relacji i podejmuje niewłaściwe decyzje. Liczy się jednak to, jak wybierasz się z nich uczyć, iść naprzód. Wszechświat nie chce, byś dźwigał ciężar winy czy żalu. Chce, byś traktował te doświadczenia jako lekcje wzmacniające twoją świadomość i wewnętrzną siłę. Co się dzieje, gdy naprawdę stawiasz siebie na pierwszym miejscu? Twoja energia się zmienia. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy dostrzegają twoją wartość, relacje, które są dla ciebie budujące, oraz możliwości, które odzwierciedlają to, co masz w sobie najlepszego. To nie przypadek. To wszechświat odpowiada na twoją wibrację, pokazując, że gdy kochasz siebie, świat również zaczyna okazywać ci miłość we właściwy sposób. Pamiętaj, że miłość własna to nie egoizm. To świadome dbanieOSiebie, by móc lepiej troszczyć się o innych. Kiedy jesteś w harmonii ze sobą, masz więcej do zaoferowania tym, którzy naprawdę się liczą. To także umiejętność powiedzenia zasługuje na szacunek, spokój i spełnienie i nieakceptowanie niczego mniej. Uczyń miłość własną swoim priorytetem. Praktykuj ją codziennie, bądź wdzięczny za to, kim jesteś, i celebruj to, co czyni cię wyjątkowym. Im bardziej pielęgnujesz troskę o siebie, tym bardziej wszechświat otwiera przed tobą ścieżki prowadzące do życia pełnego radości, harmonii i spełnienia. Zasługujesz na to. Każde doświadczenie, każda decyzja i każda zmiana, którą wprowadzasz w swoim życiu, mają swój cel. Wszechświat zawsze działa na twoją korzyść. Każdy znak, każda przeszkoda, każde uczucie niepewności czy ciekawości to wskazówki, które mają skierować cię na właściwą ścieżkę, taką, która jest w zgodzie z twoją prawdziwą naturą. Nie pozwól, by lęk powstrzymywał cię przed wzrastaniem. Wszechświat nie chce, byś zadawalał się relacjami i sytuacjami, które cię ograniczają. Chce, byś rozkwitał, odkrywał swój potencjał i kroczył drogą, która jest naprawdę twoja. Wszystkie znaki, intuicyjne podpowiedzi i wewnętrzne przeczucia prowadzą cię do większej harmonii i spełnienia. Zaufaj sobie, zaufaj wszechświatowi i pozwól, by twoje życie płynęło w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś.